Eternal Trade World, śledczy portret projektu, który budzi poważne wątpliwości. Już na pierwszy rzut oka Eternal Trade World próbuje stworzyć wrażenie nowoczesnej, globalnej platformy inwestycyjnej, która otwiera dostęp do rynków finansowych, zaawansowanych narzędzi i profesjonalnego wsparcia. Jednak gdy zdejmiemy warstwę marketingową, odsłania się obraz wyjątkowo niepokojący, pełen braków formalnych, niejasności i sygnałów znanych z wielu projektów określanych jako oszustwo Eternal Trade World. Strona wygląda elegancko, lecz za tą fasadą nie widać żadnych fundamentów prawnych. Brakuje licencji, która w tej branży jest absolutnym minimum. Eternal Trade World nie posiada zezwoleń od FCA, CySEC, ASIC czy KNF, ani nawet najmniejszego śladu nadzoru jakiegokolwiek regulatora. Projekt funkcjonuje całkowicie poza systemem kontroli, co automatycznie naraża inwestorów na ryzyko, bo bez licencji nie istnieją żadne mechanizmy ochrony czy odpowiedzialności. Równie niepokojące jest to, że operator platformy pozostaje całkowicie anonimowy. Nie wiadomo, jaka spółka odpowiada za projekt, gdzie jest zarejestrowana, kto tworzy zarząd, jakie ma numery rejestrowe czy jakie przepisy ją obowiązują. Brak tak podstawowych danych to w finansach sygnał alarmowy najwyższego poziomu. Oznacza bowiem, że użytkownik nie wie nawet, komu przekazuje pieniądze. Anonimowość w połączeniu z brakiem licencji tworzy mieszankę, która w wielu analizach pojawia się przy projektach ocenianych jako przekręt eternaltradeworld.org. Sama strona również nie budzi zaufania. Treści wyglądają jak materiał reklamowy, pełen ogólników o globalnym zasięgu, innowacjach i doświadczonych analitykach. Brakuje realnych informacji, rzeczywistych danych o firmie, przejrzystych zasad, regulaminów zgodnych ze standardami rynku, a nawet podstawowych ostrzeżeń o ryzyku. To typowa konstrukcja przygotowana po to, by wywołać wrażenie profesjonalizmu bez dostarczenia jakichkolwiek dowodów. Najwięcej kontrowersji budzi panel inwestycyjny, który, jak wynika z analiz i relacji użytkowników, jedynie udaje prawdziwy system handlowy. Nie jest połączony z rynkiem, nie korzysta z licencjonowanych platform jak MT4, MT5, a prezentowane wykresy wyglądają jak symulacje. Wielu użytkowników opisuje identyczny scenariusz. Szybki telefon od doradcy, zachęta do wpłaty, błyskawiczne fikcyjne zyski i problemy z wypłatą.
Potem pojawiają się dodatkowe opłaty, kolejne weryfikacje i w końcu cisza ze strony obsługi. Analiza w WHOIS również nie pozostawia złudzeń. Dane właściciela domeny są ukryte, brak powiązania z jakąkolwiek oficjalną spółką, historia projektu jest praktycznie niewidoczna. Tego typu anonimowość pojawia się w projektach, które mogą zniknąć tak szybko, jak się pojawiły. Wszystkie te elementy, brak licencji, brak transparentności, anonimowa struktura, problemy z wypłatami, tworzą obraz projektu, który niesie za sobą realne ryzyko utraty środków. Dlatego Eternal Trade World coraz częściej opisywany jest jako przedsięwzięcie, którego należy stanowczo unikać.